Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku, a mój odcinek zacznę od podziękowań. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność, liczną obecność pod ostatnim filmem, za bardzo rekordową ilość uniesionych łapek w górę, oglądnięć, komentarzy oraz subskrypcji. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję i każdemu youtuberowi życzę takiej publiczności jak Wy. A na dzisiejszy odcinek przygotowałem jednego pewniaka Megalinię za 20 zł. Kupiłem jedną i jest jedna linia. Oraz mamy neonowy bonus, czarny diament, który ostatnio właśnie w tym odcinku dał stóweczkę. Była premiera też w czwartek 7, 13, 21. Kupiłem 3 takie zdrapki oraz super siódemka 5 sztuk, która też dała ostatnio 77 zł wygranej. Zaczniemy od pewniaka. Oczywiście dla osób, które nie subskrybują jeszcze mojego kanału, także zachęcam ich dzisiaj, żeby zasubskrybowali. Z góry im serdecznie dziękuję, a ja przechodzę do zdrapywania. Linię, która otwiera tutaj tą wygraną, to jest popcorn. I kilka tych popcornów jeszcze jest, więc je teraz z Wami przy Was zdrapię. I tu jest właśnie ta linia, czyli już na pewno jest 20 zł, a zdrapka jest z numerem 5, kupowana w tym samym miejscu, co kupiła Patrycja, dwie tamte właśnie wygrane zdrapki. Przypominam, w jednej było 77 zł, zdrapce za 2 zł, super siódemka i oraz stuwa właśnie czarny diament. I jeszcze jest tutaj popcorn, tutaj popcorn. Pozostały jeszcze 3 symbole do zdrapania. Zobaczymy, czy jeszcze coś się uda dołożyć. A ja, drogi widzu, zapraszam Cię już na kolejny odcinek, który pojawi się jutro w niedzielę 16. A mamy monetę. O której godzinie to jeszcze nie wiem, bo jutro niedziela, to wiadomo, że inaczej się tutaj czas rodziny też organizuje. I co więcej, monet nie widzę, jeszcze są dwa symbole, więc jeszcze jakaś szansa jest, jeszcze bonus będzie także. A mamy arbuza, czy arbuz coś jeszcze nam gdzieś dołoży? Jak na razie nie. I ostatni symbol to jest symbol prezentu. Czy występuje? Tak, mamy prezent tutaj. Czy jeszcze gdzieś jest? Jest tutaj, ale już więcej nic nie dokłada. Sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej w tej zdrapce.
Mamy 20 zł, ale jeszcze pozostał nam bonus. Tutaj szukamy symbolu dolarka. I mamy dolarka. Proszę, proszę, proszę. I jest 20 zł, czyli tak naprawdę jest z tym 40 na plusie. Bo kupiłem tylko jedno, bo ja tak te za 20 zł to troszkę rzadziej kupuję. To nie znaczy, że nie będę kupował. Spójrzcie, jest 40 zł w megalinii. Teraz przejdziemy do tych zdrapek jeszcze nienaddrapanych. Zaczniemy od super siódemki, która właśnie tak ostatnio cudownie się zachowywała. A mamy piąteczkę, zdrapka z numerem 75, kupowana już w innym miejscu. Czwórka, dziewiątka, trójeczka, dwójka, ósemka i szóstka, czyli zdrapka przegrana. Kolejna zdrapka z numerem 72. I mamy szósteczkę, ósemkę, dwójka. Dzisiaj nagrywam w warunkach naturalnego światła, więc jest lepiej na pewno. Czwórka oraz trójka. Ale i tak się na tą zdrapkę nie obrażę, bo to by było za wcześnie. A mamy w kolejnej trójeczkę, zdrapka z numerem 73. Mamy szóstkę. Jest siódemka, czyli będzie już wygrana w tej zdrapce. Mamy dziewiątkę, czwórkę, dwójkę i piątkę. A jaka jest wygrana? 2 złote. Kontrolnych nie będę sprawdzał, no bo i po co. Następnie to już jest czwarta, ta zdrapka z numerem 76. Szukamy, nie powiedziałem chyba symbolu czarnego, siódemki to jest przypisana wygrana, a zielona siódemka podwaja wygraną razy, znaczy podwaja wygraną. I mamy tak, dwójeczkę, jest siódemka. No to sami widzicie, że te zdrapki za tanie wcale nie są takie złe. No chociaż 2 złote dzisiaj, no ale jest zwrot, nawet się ze zwrotów człowiek cieszy. Mamy siódemkę kolejną, czyli to jest wygrana razy 2 i mamy czwóreczkę. No to co? Sprawdzam, jestem ciekaw. A mamy 3 złote i pewnie będzie dwójka. Jasnowidz ze mnie? Tak, dwójka, czyli jest 7 złotych. Kontrolne gdzieś się skryły. 3 razy F. Czyli bardzo, bardzo, bardzo pięknie. I została jeszcze ostatnia zdrapka. Trochę tutaj porządku zrobię. Ostatnia zdrapka oczywiście z tej super siódemki. Ten sam schemat i szukamy siódemeczki. Mamy trójkę, ósemkę, szóstkę, piątkę, dwójkę, dziewiątkę oraz czwórkę. Zdrapka okazała się przegrana, ale to i tak jest super.
Dobra, teraz będziemy drapali te zdrapki 7, 13, 21. Siódemka daje przypisaną wygraną, 13 wygraną razy 2, a 21 wygraną razy 3. Taka jest tabela wygranych, 10 stopni. No i poszukujemy siódemki, trzynastki lub dwudziestki jedynki. Chociaż ostatnio jak oglądałem te premiery, to ojcie kręcę, słabiutko. Ale może u mnie będzie <laughs> lepiej, zobaczymy. Mamy trójkę, czternastkę, 31, dwójkę, ósemkę, dwunastkę, 28, 17, 18 oraz 29. Zdrapka przegrana, ale ja się po tej zdrapce cudów w ogóle nie spodziewam. Ale może zaskoczy. Dobra, to jest druga zdrapka. Tamta była z numerem 30, ta jest z numerem 10. No i poszukuję tak samo siódemki, trzynastki lub dwudziestki jedynki. I co mamy? Mamy 24, 23. Jest siódemka. No to już jest zwrot na pewno. Mamy szesnastkę, czternastkę, dwójkę, 28, dziewiątkę, dwunastkę i szósteczkę. I sprawdzam, jaka jest wygrana, a jest 5 zł. No to trochę jestem zaskoczony nawet tą piątką, bo mówię, widziałem te premiery, no i strasznie było. Kontrolne są 3 razy M. Zdrapka idzie do wygranych, tą daję na bok. I została nam jeszcze jedna zdrapka właśnie. Ta 7, 13, 21 z numerem 20. Ale fajnie było 10, 20 i 30. No i szukam. A mamy 26, 14, 25, dziewiątka, 23, dwunastka, 30, 27, 18 i 19, czyli zdrapka przegrana. Ale fajnie, że chociaż coś w jednej było. Teraz przejdziemy do tego właśnie czarnego diamentu, co ostatnio w tej zdrapce stóweczka była. Poszukujemy swoich liczb, oczywiście 5 oraz symbolu gwiazdy. Sprawdziłem, tak, to jest gwiazda, oraz czarnego diamentu, który podwaja wygraną, a słońce daje przypisaną wygraną. A ja zdrapuję swoje liczby. A mamy 27, 16, 24, dwójeczka oraz 39. Także drogi widzu, jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No i zapraszam na jutrzejszy odcinek. No i poszukujemy. A mamy 33. Zdrapka już była kupowana w innym miejscu. 15. Nie mamy 15. 25, czyli obokowo się zaczęło. Mamy 16. Jest 16, czyli jest wygrana. Czarny diament górą. Oczywiście super siódemką. Mamy kolejną, to jest 22. Mamy 40. Nie chcę tak za bardzo dodrapywać, żeby też tutaj nie wydrapać tych wygranych, bo tutaj ta zdrapka jest taka, że można się łatwo... A mamy 32. Wydrapać tą wygraną właśnie. 21, 35, 11 i ojajajajaj, ale jest super, bo jest co czarny diament, czyli wygrana razy 2, czyli na pewno już jest 20 zł. To, co właśnie się przed chwilą obawiałem, że mogę <laughs> nadrapać to, ale no trudno. Dobra, i co my tu mamy? Kolejne swoje liczby. Czyli już na pewno jest, drogi widzu, 30 zł. Także sami widzicie, że od pewnego czasu na moim kanale są bardzo ładne wygrane. Oczywiście jak na lotto. Ostatnio mi się po tym filmie moim podobał komentarz jednego z widza. Jednego widza napisał: dzwoń do dewelopera. Nie wiem, taki chciał być może troszeczkę uszczypliwy, ale <laughs> bardzo mi się spodobało to. A może po prostu tak sobie napisał. Dobra, i mamy co? Mamy trzynastkę. Kolejna liczba to jest jedynka. Później mamy siódemkę, której nie ma. Czternastki nie ma. Oraz mam dwunastkę. I teraz pytanie, czy tu 30 zł może być? Może być 30 zł. No to tak, tu już samo się odkryło, więc jest dyszka, czyli mamy na pewno 20 zł, bo czarny diament podwaja. No i sprawdzam, co jest pod moją szesnastką, a jest dyszka. Czyli jest 30 zł, czyli znowu czarny diament się spisał na medal. Nie dość, że zwrot, to jeszcze plusik 20 zł. Super. Chcę sprawdzić kontrolne, chociaż nie chcę też uszkodzić tej warstwy. Ta zdrapka jest dosyć stara, bo to już wyszło jakiś czas temu. Nie znajdę tak na szybko.
Ale to sami widzieliście przecież, co było. Chyba że jeszcze tutaj dam szansę. Nie, dobra, nie przedłużam, nie ma co. I ostatnią dzisiaj zdrapką, którą przygotowałem, jest neonowy bonus 7. Szukamy worka z kasą, który daje przypisaną kwotę. Znajdź symbol kwotę lub siódemkę i przypisaną kwotę pomnóż razy 2. Więc szukam worka lub siódemki, która wygraną daje razy 2. Zdrapka z numerem 12. I co my tu mamy? Mamy karo. Następnie jest pik, czyli takie karciane, widzę te symbole. Wiśnie. Mamy trefla. Kwiatek się nawet tutaj urwał z choinki. Banan. Banan to będę miał, banana będę miał na twarzy, jak coś wpadnie. Kier. Borówki. O, jeszcze z sezonu. Chyba też nie, borówki amerykańskie są. Mamy kostkę. Następnie mamy motyla, cytrynę. O, melona, już miałem mówić, że to arbuz, ale nie powiedziałem. Kolejna to śliwka, czyli widzę, że owocowa eksplozja nam się tutaj wkradła. Nutka. Kolejny symbol to jest symbol bluzki, kapelusza, czyli garderoba. Widzę teraz, co będą skarpetki, skarpety. Nie, dzwon. Później mamy ananasa, chmurę oraz aparat marki Zorka. Więc zdrapka okazała się przegrana, ale to nic się nie dzieje, bo dzisiaj, drogi widzu, wygrały zdrapki takie jak Ekstralinie, to był właśnie dzisiejszy pewniak i on dał wygraną w wysokości 40 zł, 20 zł było pod linią oraz 20 było w bonusie. I kolejne zdrapki, które przyniosły szczęście, to był Czarny diament, który przyniósł wygraną 30 zł, a ostatnio dał stówę, także no świetnie się spisuje. 7, 13, 21 dało zwrocik na 3 zdrapeczki. No i super siódemka też świetnie jak na dzisiaj się spisała. Dała, ile dała? 7 zł i 2 zł. Także te zdrapki były dzisiaj wygrane. Te, które kładę po mojej prawej stronie, były przegrane. Ja się z Wami żegnam serdecznie. Zapraszam do oglądnięcia jutrzejszego odcinka. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.